Księga Habakuka, rozdział 2, część 2.
Umyśliłeś coś, co przyniesie hańbę twojemu domowi. Zniszczyłeś wiele ludów, straciłeś prawo do życia.
Habakuk tutaj zapisał to, co Bóg miał do powiedzenia Chaldejczykom. Będą narzędziem Bożego gniewu i karcenia Izraela, ale za zbrodnie, które popełnią na wielu narodach w czasie swojej potęgi, Bóg będzie ich potem niszczył.
Gdyż kamień krzyczy ze ściany, a z belkowania odpowiada mu krokiew. Biada temu, kto miasto buduje na krwi, a gród utwierdza na bezprawiu.
Chaldejczycy będą budowali domy i miasta, wyzyskując i mordując podbite narody. W tym objawieniu danym Habakukowi Bóg stwierdza, że będą budowali miasta na krwi. Pewnie wielu niewolników zginie przy tych budowach. Fundamentem potęgi tego narodu będzie bezprawie, będzie zbrodnia.
Czyż nie pochodzi to od Pana zastępów, że ludy mozolą się nad tym, co pożera ogień, a narody trudzą się nad tym, co nie ma wartości?
To, czy pojedynczy ludzie albo całe narody będą miały jakiś pożytek ze swojego wysiłku, zależy od Boga. On może sprawić, że to, co zbudowane, spłonie, albo to, co ludzie zrobią, okaże się bez wartości. Tak może postąpić z tymi, którzy nie chcą Go uznać i oddawać Mu czci.
Lecz ziemia będzie pełna poznania chwały Pana, jak morze wodami jest wypełnione.
Bóg na różne sposoby będzie karcił tych, którzy odwracają się od Niego i w końcu doprowadzi do tego, że świat będzie chciał Go poznać i zacznie Go poznawać. Ludzie, którzy będą żyli w tych czasach, postawią poznawanie Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu.
Biada temu, kto swojego bliźniego poi z domieszką swojego gniewu aż do upicia, aby patrzeć na jego nagość.
Babilon jest przedstawiany w Biblii jako ośrodek wrogich prawdziwemu Bogu religii. Chaldejscy mędrcy szerzyli te fałszywe kulty, które oddziaływały na ludzi podobnie jak alkohol. Odbierały im poczucie rzeczywistości i rozum. Bóg zapowiedział Habakukowi, że nie pozostawi tego bez kary.
Nasyciłeś się więcej hańbą niż chwałą. Pij więc i ty i zataczaj się. Przyjdzie i do ciebie kielich z prawicy Pana.
I będziesz syty hańby zamiast chwały, gdyż obciąży cię bezprawie popełnione na Libanie, a rzeź zwierząt, która je przeraziła, powali cię z powodu przelanej krwi ludzkiej i gwałtu dokonanego na kraju, na grodzie i na wszystkich jego mieszkańcach.
Chaldejczycy zwodzili i wyzyskiwali narody, doprowadzali je do tego, że traciły poczucie rzeczywistości. Bóg sprawi, że coś podobnego przydarzy się także im. Tutaj jest mowa o jakimś bezprawiu, które będzie się działo w Libanie. Wycinano tam cedry, z których potem wznoszono domy w Babilonii. Bóg zapowiada, że ukarze zbrodnie, które tam się dokonywały.
Cóż pomoże bałwan, którego wyrzeźbi mistrz? Posąg odlany z jego kłamliwą wyrocznią. Ufa jej jednak jego twórca, choć sporządza nieme bałwany.
Chaldejczycy szerzyli bałwochwalstwo i w końcu ta wiara zgubi ich samych.
Biada temu, kto mówi do drewna, obudź się, a do niemego kamienia, rusz się. Czy może on dać wskazanie? Przybrany jest złotem i srebrem, lecz ducha w nim nie ma żadnego.
Ludzie, którzy nie chcą prawdziwego Boga, sporządzają sobie posągi z kamienia lub z drewna i chcą wierzyć, że te posągi mają moc, że stoi za nimi jakaś rzeczywistość duchowa, ale żadnego ducha w tych posągach nie ma.
Ale Pan jest w swym świętym przybytku. Umilknij przed nim, cała ziemio.
Jest tylko jeden prawdziwy Bóg, który chce, żeby wszyscy ludzie się do Niego zwrócili. Upadek Chaldejczyków, który zapowiada Habakuk, też przyczyni się do tego, że w końcu tak się stanie.
Wyszła z Bożych rąk, wykrzykuj radośnie, śpiewaj mu i graj. Świetlisty księżycu, niebo pełne gwiazd i ogromne słońce przed Panem swym tańcz, bo najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym. O najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym, jak kadzideł dym. Sam długo błądziłem, Szukając Twych dróg, patrzyłem na piękno Twoich palców cud, aż wreszcie odkryłem, żeś Ty stworzył świat, a ludzie to owce, a Tyś pasterz nasz, o najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym. O najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym, jak kadzideł dym. Niech morze swym szumem Pana niebios czci, potoki niech szumią, tafla jezior lśni, a szczytów majestat sięgający chmur, niech kornie przyklęknie, cały nucą słów. O najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym. O najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym, jak kadzideł dym.